Siemka widzowie, ja właśnie tutaj gram Tatullo. Tatu Prezes.
Nie no, na półfinał Block Dash.
Ja nazywam Tatullo 2.
Półfinał Block Dash.
Tatu Prezes odpadł. Ale jeszcze ja i Jasio Walczak żyjemy. Czekaj, Jasio Walczak, gdzie jesteś? O, Jasio Walczak, tam bandyta. Widzicie go? Na zielono. Zostawcie więcej niż 500 miliardów łapeczek w górę i więcej niż 500 miliardów subskrypcji.
Ej, widzowie.
Zróbmy jak najwięcej tutaj wejść. Damy głos Tatullowi, tatu prezesowi. No, dajesz tatu prezes.
Siema, siema, siema widzowie, tutaj ostra jazda, bez trzymanki Stumble Guys, zostańcie z nami!
Oglądaj mnie, tatu prezes. Jeszcze musisz wskoczyć na rampę.
Nie da rady Jasio już.
No to mnie oglądacie.
Jasio zważymy.
Widzowie, jakbyście nie widzieli, to po prostu nie poproszę więcej łapeczek w górę
Ledwo.
Spadłeś?
niż... Widzowie, nie poproszę więcej łapeczek w górę niż miliard, tylko po prostu nieskończoność.
Przeżyłem. Ja przeżyłem tylko. Tatu prezes padł na pierwszej.
Dobra, przetrafiłem, dałem fajną rundę, niemożliwe.
Jasio Walczak padł na drugiej.
Niemożliwe, że ja przetrafiłem Bomberman.
Zobaczmy, kto tu ma emotki.
Nathan z tobą gra.
Jaki Nathan?
No jest Nathan.
Ja nie widzę go. Jo.
Widzisz na tam? Nie.
Nie.
No to tutaj jest Nathan.
Jaka postać ma? Powiedz.
No nie wiem, gdzieś tu był, a już go nie ma. Odpadł już.
No.
Okej, to jest jakiś splaszczak. Nie ma emotki, ja uciekam. Już banana widzę w prochach.
Pokaż im S-a. Pokaż im S.
Nie, bo jeszcze mnie dobiją, widziałeś? Już się na mnie zezłościł. To mi splaszczaka dają i już nie będzie fajnie.
Dwie osoby. Dwie osoby przepadły. Dwie osoby leży
Dobra, ja zaraz... Ja!
Czwarta. Dobra, widzowie, gramy kolejny raz.
Dobra, widzowie. Gramy dalej.
Czekajcie, widzowie, bo ja teraz będę miał dwie reklamy.
Nie będziemy czekać. Dobra, ja nie czekamy na Jasia Walczaka. Gramy.
Widzowie, czekajcie.
Start. Nie będziemy grać na twoje reklamy. Jezu.
Leo, weź do ludzi, dobrze?
Nie.
Przestań. Dobra, widzowie, lecimy.
Co się wylosuje, proszę państwa, i...
Dobra, Paint Splash bardzo to lubię, mega triki są.
Tak, tak, nie, prawie było 250.
Ja to raz wylosowałem.
No, to raz.
Dobra, widzowie, na razie dobrze idzie.
No jak mi rozepchali, kurde.
No i tata, widziałem tatę. Ja widziałam, widzieliście go. Cofnijcie filmik. Dobra. Jo, łapeczka w górę już się należy, subskrypcja.
Wow.
Pyk. Pyk. Pyk.
Kurde.
Jest. Pyk. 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 O. Sobie pojeździmy. Każdą emotkę zrobię. O, tatu prezes. Dobrze i podwójne. Dobrze, tatu.
Sam tu sobie stoisz?
Sam.
Warzywa, patrz jak tam czapkują sobie, nie mogą przejść.
Uważaj, tata, bo jeszcze się czas skończy.
Co za czapki.
Dobra, widzowie nasze, dobrze jest.
A gdzie jest Jasio? Jest Jasio czy nie ma Jasia?
Stumble gay. Taki noob gay. No i co? Z gejem?
<clears throat> Jest Jasio czy nie ma Jasia?
Oczywiście.
Ja czekam na was.
Przeżył gej.
Gdzie?
Stumble gay.
Dlaczego Jasio nie gra z nami?
No bo...
No bo jeszcze reklamy robi, wiesz.
No i co z tego?
Ale nie będziemy czekać, przecież widzowie nie chcą.
Ale może ja chciałem.
Ale widzowie tu są ważniejsi, żeby poczekać. Nie chodzi o ważniejsi. Chodzi o innych. Wow, Stumble Gay dobry. No miał farta. Stumble Gay wygrał.
Ale by sobie to. Albo to, albo to. Ale to się najbardziej ze wszystkiego opłaca.
No nie. Rocket Rumble. Obyśmy byli razem.
Z żółtym pani tylko ja żyję chyba.
Żółty. Kurde.
Zawsze rozdzielę.
Ej, Leo, wiesz, że można tą legendę za 715 klejnotów wydać na tą legendę.
Zawsze.
Zobacz. No. Na tą legendę można. To jest niebieskim.
Kurde.
A 1585 trzeba na emotkę tą wydać. A to 5 zł kosztuje. To kosztuje 16. To 16 kosztuje.
Jakie ciapciaki mi grają, kurde.
To kosztuje. Dobrze, 22 kosztuje. A to jest 57 zł. A to 140.
Poszli sobie.
Nie, już przegrałem. Zaraz prawie.
Wow.
No nie.
O, siema.
A daj mi te fory.
Masz szyszkę. Jakiej fory? No walcz normalnie jak mężczyzna. Masz szyszkę. Co mnie gonisz?
No już to zrobili niebiesko, przecież przegraliśmy to.
Ja ustawiam się.
Spadać.
Wygrywamy.
No to już przegramy. Zawsze muszę przegrać. Muszę być tymi głupimi żółtymi.
Jak mnie dobił. Jak mnie dobił. Jest 5-4, spokojnie. 5-5.
Nie, no przegrałam to. Nie, już nie ma szans.
Kurde, co ja zrobiłem?
A mogę ja ustawić tak? Nie chcę grać tą koronkę. Może być tak, proszę? Zobaczę. Leo, może być tak, zobacz.
Nie. Nie wkładaj mi tego. No i super, wychodzę.
Dlaczego?
Jezu, pa widzowie.
No co?